Ten ponad 170-metrowy mural powstał w Tczewie z takiego pomysłu, aby upowszechniać wśród mieszkańców, ale też turystów i osób odwiedzających Tczew, ale też Starogard, bo chcieliśmy pierwotnie również w Starogardzie taki mural zrobić, żeby upowszechniać haft kociewski, haft, który jest odrębnym haftem od innych haftów z innych regionów. W związku z tym napisaliśmy do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego taki projekt Kociewie igłą i nitką 2.0, dokumentacja, upowszechnianie i promocja haftu kociewskiego. I jednym z elementów oczywiście najbardziej <laughs> spektakularny jest tenże mural. Powstał w tym miejscu dlatego, że mimo że budynek jest przy ulicy Jagiełły 3, to tamta ulica to jest Aleja Kociewska, więc liczę na to, że wszyscy, którzy będą nią przejeżdżać przez Tczew, nie tylko mieszkańcy, ale też turyści odwiedzający miasto, zobaczą ten wspaniały haft kociewski na tym budynku.
Oczywiście największą inspiracją były wzory kociewskie Marii Wespy i Małgorzaty Garnysz, które kiedyś podjęły się zrekonstruowania tego naszego haftu i właśnie dzięki nim mamy ten haft, mamy te wzory. Więc to była największa inspiracja. Taki był zamysł właśnie, żeby pokazać, żeby z tej tradycji, żeby z tych dwóch tradycyjnych szkół, które się narodziły w tych latach 70., wyszedł też może wzór nowoczesny bardziej, który jest inspirowany i trochę bazowany też na tym, żeby pokazać, że to Kociewie ewoluuje i tak samo razem z tym haft kociewski i wzory.
Mamy bardzo już długie doświadczenie w malowaniu murali, w związku z tym przez lata wypracowaliśmy sobie technikę, która jest najbardziej optymalna. Pierwszym etapem jest nałożenie szkicu muralu. Tutaj mieliśmy duże wyzwanie, ponieważ mural jest malowany na 11-piętrowym budynku. W związku z tym jest to duża powierzchnia i bardzo duża skala. Następnie przystąpiliśmy do namalowania podkładu farbą silikonową, odporną na warunki atmosferyczne i o właściwościach grzybobójczych i samoczyszczących. Następnie już przeszliśmy do wykonywania poszczególnych elementów naszego muralu.
To był dość śmiały projekt, ponieważ do tej pory robiliśmy mniejsze malowidła na mniejszych budynkach. Ten budynek, zresztą jak wiele innych wieżowców w Tczewie, to najwyższe budynki w ogóle na Kociewiu. Więc taka krajka z haftami kociewskimi była wspaniałym pomysłem. Natomiast no, trzeba było uzyskać zgodę spółdzielni mieszkaniowej. Tu wielki ukłon w kierunku zarządu i pracowników spółdzielni mieszkaniowej w Tczewie. Od razu chwycili pomysł, więc bardzo nas to ucieszyło, że mogliśmy takie malowidło zrealizować właśnie na tym budynku.
Zupełnie inaczej odczytywało się projekt, a zupełnie inaczej mural działa w skali. Właśnie w tak dużej skali. Także wydaje mi się, że z jednej strony eteryczność i lekkość kwiatów, a z drugiej strony właśnie żywe kolory powodują to, że on jest po prostu wizualnie atrakcyjny.
Bardzo lubię, jak jest kolorowo, bardzo lubię, jak jest barwnie. I wzory kociewskie i haft kociewski nam to dają, bo haft kociewski jest bardzo taki radosny, kolorowy, czy to właśnie u Wespy, czy to u Garnysz. Zawsze ten kolor się pojawia i ja też to lubię i też to kultywuję, więc myślę, że właśnie czy to są ciemne listopadowe dni, czy to będzie jasny czerwcowy poranek, to myślę, że fajnie będzie sobie spojrzeć i powiedzieć: wow, jo, jestem na Kociewiu, jest tutaj fajnie, jest kolorowo, radośnie i właśnie myślę, że ten mural będzie mógł trochę o tym nam przypominać, żeby się trochę uśmiechnąć <laughs> i powiedzieć, że o, jestem tutaj. A jeżeli nie wiemy, że jestem na Kociewiu, no to może zachęci nas do tego, żeby się dowiedzieć, co to jest Kociewie.